Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. <clears throat> Słuchajcie, Radio Zet teraz zrobiło <clears throat> konkurs O czym marzysz? O czym ty marzysz? Bo ja marzę o cudownych dzieciach ze swoją piękną Niki. O tym, żeby ludzie się po prostu kochali, nie patrzyli na to, kto z jakiej religii jest, czy jest LGBT, czy jest niepełnosprawny, czy jest po prostu, że jest człowiekiem, że wszyscy są równi. O tym marzę. Marzę o tym, że jakbym podszedł do kogoś, poprosił o pomoc, tak jak robiłem to w tak zwany Czarny Piątek, żeby ktoś mi pomógł. Bo jeżeli by mi pomógł, to dałbym mu wtedy 20 tysięcy, które miałem przy sobie, ale nikt mi nie pomógł. O tym marzę, żeby Tomasz Kammel, który to reklamuje, znał ofertę w Play, a nie brał tylko pieniędzy i wciskał ludziom kity. Marzę o tym, żeby w Randce w ciemno, jak dawał mi wycieczkę, to nie dawał mi wtedy do Egiptu. Marzę o tym, żeby wyjaśniono sprawę z Madzią Żuk i z Dawidem Kosteckim. Marzę o tym, żeby Polska była prekursorem zmian ekologicznych na świecie, bo są tutaj mądre dzieci, które wiedzą, że jeżeli będzie dalej taka polityka, jaka jest i ci u góry będą się bili o stołki, rozdawali pieniądze, to niedługo świat się skończy. O tym marzę. A ty?